Kochane dzieci, mój Pan was woła. Nie żyjcie oderwani od Jego łaski. Jesteście ludem Pana i On was kocha. Dajcie z siebie to, co najlepsze w misji, jaka została wam powierzona, a zostaniecie sowicie wynagrodzeni. Przyjdą dla was trudne czasy. Módlcie się. Szukajcie sił w Ewangelii i w Eucharystii. Nie pozwólcie, by płomień wiary w was zgasł. Dajcie mi swe dłonie, a ja zaprowadzę was do mego Syna Jezusa. Nie lękajcie się. Ci, którzy powstają przeciwko Bożym wybrańcom, zostaną pokonani. Bądźcie wierni prawdziwemu magisterium Kościoła mojego Jezusa. Naprzód w obronie prawdy. To jest orędzie, jakie dziś wam przekazuję w imieniu Najświętszej Trójcy. Dziękuję, że pozwoliliście mi spotkać się tu z wami jeszcze jeden raz. Ja was błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju.